Chciałem znowu poczuć ten klimat takiej dużej, lekkoatletycznej imprezy. To się udało. Sprawdziłem przy okazji, jak w ogóle funkcjonuje moja lewa noga, czy będę gotowy na skakanie w trójskoku. I jeśli chodzi o ten skok wzwyż, to rzeczywiście ja byłem postawiony w dosyć trudnej sytuacji. W zasadzie wiedziałem, z czym to się wiąże, wyjeżdżając tutaj. I ambitnie atakowałem 2 metry, wyszło tylko 193, także no niestety. Jeśli chodzi o tą kontuzjowaną nogę, to ja bym tutaj stwierdził, że ona nie przeszkadzała, nie odgrywała żadnej roli, bo odbijałem się z tej zdrowej nogi, a jeśli chodzi o ten wynik 204 i tutaj skoki poniżej 2 metrów, to ja po 9 latach, bo 9 lat temu dokładnie zrobiłem tą życiówkę 2.04, po 9 latach jestem zupełnie innym zawodnikiem, mam swoje nawyki, ja jestem stricte nastawiony do skakania trójskoku i trudno mi było pokonać pewne bariery i reagować na instrukcje trenera, czy w ogóle po prostu skoczyć powyżej tych 2 metrów. Jeśli chodzi o samą imprezę, to może zacznę od tego, że jest mi bardzo przykro, że właśnie w taki sposób lekka atletyka została potraktowana, bo na takich fajnych zawodach ja bym chciał też wystąpić w trójskoku. Chciałbym, żeby była tutaj cała nasza reprezentacja i żebyśmy mogli walczyć właśnie z najlepszymi o najwyższe stopnie podium, bo wszystko zostało tutaj przygotowane naprawdę w świetnym stylu. Mogę to porównać do Igrzysk Olimpijskich w Rio. Wioska jest świetna, jedzenie jest świetna, organizacja, na nic nie możemy narzekać. No tylko ten start, tak? Nie wiadomo, czy to się nazywa, przepraszam, Dynamic Athletics. Ta nowa struktura, ten nowy styl, w którym występujemy, czy to w ogóle zdaje egzamin, bo ja uważam, że to chyba nie o to chodzi w lekkiej atletyce i no, jeśli chodzi o ten nasz występ, to nie podobało mi się to.